Cześć, witam Cię w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem jesteśmy w Vikersund i pokażę Wam to auto, które stoi za mną. Jest to BYD Han, chińskie auto z napędem na 4 koła i w tym odcinku skupimy się na tym, jak auto wygląda na zewnątrz, na detalach. Także zapraszam do oglądania. A jeżeli ten film Ci się spodoba, to zapraszam Cię do zostawienia łapki w górę i kliknięcia tutaj lub tutaj w subskrypcję. Tym razem jesteśmy w Vikersund. Lubię tu przyjeżdżać, jestem fanem skoków narciarskich i ta skocznia robi wrażenie, dlatego lubię tutaj wracać. Tym razem przyjechałem tu BYD Hanem. Jest to auto z napędem na 4 koła. Krótko o parametrach tego auta. Auto to wyposażone jest w dwa silniki, jeden z przodu, drugi z tyłu, na przedniej tylnej osi i w napęd na 4 koła. Oba silniki łącznie generują moc 509 koni mechanicznych i 700 Nm, co pozwala rozpędzić to auto w 3,9 sekundy do setki. Prędkość maksymalna tego auta to 180 km na godzinę. Auto wyposażone jest w baterię 85,4 kWh brutto, co przekłada się na pojemność użytkową, czyli netto 83 kWh. Auto wyposażone jest w baterię typu LFP, czyli możemy ją bez większych szkód ładować każdego dnia do 100%. Niestety przekłada się to też na to, że bateria gorzej się ładuje na szybkich ładowarkach. Po prostu ciężej jest ją dogrzać, jej charakterystyka jest trochę inna niż baterii litowo-jonowej, ale o tym zrobię też osobny odcinek, gdzie wytłumaczę Wam te różnice. Auto może ładować się z maksymalną mocą 120 kW na szybkiej ładowarce prądem stałym i 7,4 kW na ładowarce wolnej, domowej, prądem zmiennym. Wyposażone jest niestety tylko w ładowarkę jednofazową, stąd też mniejsza moc ładowania. Auto jest dosyć spore, ma niespełna 5 metrów długości i 191 cm szerokości. Gdy popatrzymy na auto z przodu i cofniecie się do mojego filmu o BYD Atto 3, możecie zauważyć, że przód jest bardzo podobny do tego, co mieliśmy w tamtym małym miejskim SUV-ie, tyle że jest po prostu trochę niższy. Auto wyposażone jest w tym momencie w 19-calowe felgi i opony o rozmiarze 245 na 45. Zarówno z przodu, jak i z tyłu jest taki sam rozmiar opon. Zwróćcie uwagę na to, jak duże są tarcze hamulcowe i dodatkowo są one wentylowane. I mamy tutaj hamulce Brembo. Z tyłu tarcza jest mniejsza i nie jest już wentylowana. Rozmiar opony, tak jak mówiłem, jest taki sam jak z przodu. Patrząc na auto z przodu i wracając myślami do BYD Atto 3, które testowałem chyba 2 tygodnie temu, wygląda on bardzo podobnie. Zacznijmy od przodu. Gdy patrzę na przód BYD Han'a, wygląda on bardzo podobnie do tego, co mieliśmy w BYD Atto 3, które testowałem chyba 2 tygodnie temu. Z tym, że jest po prostu on niższy. Tam mieliśmy małego miejskiego SUV-a, tutaj mamy sedana, więc jest trochę niżej. Lampy wyglądają bardzo podobnie, praktycznie analogicznie do tego, co mieliśmy w Atto 3. Płaskie lampy, za co duży plus, oczywiście w technologii LED. I lampy są ze sobą połączone listwą LEDową na dole, co po zmroku dość ciekawie wygląda. Nie jest nudno, mimo że ten przód jest taki minimalistyczny. Nie ma tutaj za dużo rzeczy, które by jakoś udziwniały, urozmaicały to auto. Mamy tutaj wloty powietrza po bokach, kratkę nawiewną do chłodnic i z takich większych rzeczy, które mamy z przodu, to wszystko. Oczywiście tutaj z przodu mamy logo BYD. Jak już jesteśmy z przodu, to otworzymy sobie przednią maskę i zobaczymy, czy auto to ma przedni bagażnik. Niestety wygląda na to, że nie ma tu przedniego bagażnika. Spróbujmy to. Nie, to się nie otwiera. Także nie mamy tutaj przedniego bagażnika. Jedyne, co tutaj mamy, to wlew jednego do płynu hamulcowego, płyn chłodniczy i tutaj z boku mamy wlew do płynu od spryskiwaczy. I jest on tak średnio wygodny, bym powiedział, do nalewania, bo miałem właśnie okazję nalewać.
Szkoda, że w tak wielkim przodzie nie znaleźli miejsca na to, żeby zrobić przedni bagażnik. Zawsze to jakaś ekstra, jakaś dodatkowa przestrzeń bagażowa. A tak po prostu nie mamy tutaj nic, po prostu zabudowany plastik. Ok, przejdźmy dalej. Jeszcze zanim przejdziemy dalej, to tak, auto jest uruchomione, bo jest minus 18 stopni i chcę, żeby nie zaparowały mi szyby, żeby było w nim ciepło, jak wsiądę, bo strasznie marznę. Także nie emituję, więc może być włączone. Ok. Tutaj jakby na błotniku nic się nie dzieje, mamy jakieś delikatne przetłoczenie, ale większych tutaj ciekawostek nie ma. Tutaj mamy taką małą listwę chromowaną z napisem BYD Design. Jakąś wizualną robotę ona robi, ale nie jest to nic, co zmieniałoby jakoś drastycznie wygląd auta. Oczywiście na lusterku mamy, pod lusterkiem mamy dwie kamery i kierunkowskaz, taki podłużny. Klamki. Klamki automatycznie się wysuwają, gdy zbliżamy się z kluczykiem do auta i jest zamknięte. Możemy też tym przyciskiem auto sobie otwierać i zamykać. W tym momencie auto zamknąłem, mam kluczyk w kieszeni, klamki się wciągnęły. No i przejdźmy do tyłu. Tu podobnie jak w Atto 3 też mamy taką blendę chromowaną, gdzie ona jakoś tak zamyka tą całość i gdzieś to wszystko się tak... Tutaj podobnie jak w Atto 3 mamy taką chromowaną blendę, która zamyka nam tą całą obwódkę wokół szyb. Jest ona chromowana. Dużo rzeczy mamy takich, dużo rzeczy mamy tutaj w czarnym kolorze. Ja osobiście te chromy bym wyrzucił, ale nie jestem fanem chromów, więc może być to niepoprawna opinia. Dalej, lampy z tyłu. Jedna duża LEDowa lampa. I teraz tak, zobaczcie, jak ta lampa jest poprzeplatana światłami. Jak tutaj fajnie wprowadzili te wiązki LEDowe. Nie jest to takie nudne, statyczne, tylko coś tutaj się dzieje. I naprawdę ten tył dzięki temu mocno zyskuje. Gdyby to po prostu była taka nieprzeplatana, tylko jedna duża listwa świecąca, byłoby to nudne, a tak coś tutaj się dzieje. No i oczywiście jak to w BYD, z tyłu mamy rozpisane logo Build Your Dreams. No i tutaj zrobili sobie znaczek Han i dopisali 3,9 sekundy, bo wtedy to auto przyspiesza do 100 km na godzinę.
Jak jesteśmy z tyłu, to jeszcze zobaczcie właśnie tutaj na te plastiki po bokach przy zderzaku i na dokładkę pod spodem. I właśnie o tym mówiłem, że tutaj mamy coś czarnego, tutaj przy lampach też mamy wszystko czarne, a tu z boku włożyli chromowane listwy. Dlatego ja uważam, że powinny też być czarne, byłoby to znacznie ciekawsze, ale nie ma co się czepiać. Auto i tak wygląda świetnie. Teraz jesteśmy z drugiej strony auta, ale jeszcze wrócę na tą stronę i teraz zobaczcie. Tutaj klamki się schowały, bo zamknąłem auto. Z tej strony klamka po prostu nie wchodzi. Tłumaczę to od razu, bo na pewno mnie o to zapytacie. Zepsuła się. To auto ma 3000 km przebiegu. Mamy jakąś tutaj pierwszą awarię. Z tego co wiem, to już druga klamka, która w tym aucie szwankuje. Także BYD musi nad tym popracować. Z tego co wiem, co dowiedziałem się wczoraj, to już nad tym działają, żeby rozwiązać problem z klamkami zimą w Norwegii. No bo gdzieś tam od zimna po prostu nie chcą się wsuwać. No i ja z taką wysuniętą po prostu muszę jeździć. Kolejna rzecz do wyjaśnienia, która na pewno też się Wam rzuciła w oczy. Tak, jest to parking tylko dla kamperów i tak, ja na nim stoję. Stoję tu dlatego, że na parkingu obok po prostu stały inne auta, tu jest pusto, a że i tak jestem przy aucie, to gdy będzie trzeba, to odjadę, ale nie sądzę, żeby tutaj jakieś kampery w tym momencie przyjechały i zajęły cały parking. Także w tym miejscu mogę sobie po prostu na spokojnie nagrywać i dlatego stoję na parkingu dla kamperów, a nie na parkingu dla aut osobowych, który jest tam dalej. I to tyle, jeśli chodzi o całą historię tego, że jestem pod tym znakiem. W aucie tym mamy też otwierany szklany dach. Ja nie będę go w tym momencie otwierał, jest strasznie zimno, więc musicie wierzyć mi na słowo, że otwiera się tak samo jak w BYD Atto 3. I możecie sobie wrócić do mojego poprzedniego filmu i zobaczyć, jak tam to działało. Tutaj działa to identycznie. I oczywiście też jak w BYD Atto 3 mamy tutaj roletkę chroniącą przed promieniami słonecznymi, także i też się zasuwa elektrycznie, także na duży plus. I wracając jeszcze tutaj do boku auta, bo dopiero teraz mi się to zrzuciło, że jednak mamy tu jakieś ciekawe przetłoczenie na dole przy progu, tyle że ono jest praktycznie niezauważalne, jest w czarnym kolorze, jest na samym dole. I drzwi też są lekko przetłoczone, ale jakby gdyby to było po prostu prosto, to myślę, że nie wpłynęłoby to na wygląd bryły auta. Jest to niezauważalne, ale auto jako całość mimo wszystko, że nie ma jakichś większych przetłoczeń, nie ma jakichś muskularnych kształtów, wygląda fajnie, mi się podoba.
Fajne w BYD Han jest też to, że to auto tak na pierwszy rzut oka wygląda całkiem normalnie i nie wieje taką, że tak powiem, Azją. Nie czuć tego, że to auto jest chińskie, po prostu wygląda normalnie. Wtapia się w tłum innych aut, nie wyróżnia się specjalnie. I chyba dobrze, bo nie każde auto musi być odmienne, nie każde auto elektryczne musi wyglądać na jakiegoś dziwoląga, który wyróżnia się z tłumu. I ja jak najbardziej ten design kupuję, mi się podoba, także fajne auto, dobrze to zrobili. Muszą popracować nad takimi rzeczami właśnie, jak wspominałem, jak klamki, no bo to już druga, która im się zepsuła, a auto ma dopiero 3000 km przejechanych, więc no coś w tych temperaturach, które mamy obecnie w Norwegii, nie do końca działa. No i podsumowując wygląd zewnętrzny tego auta, jest naprawdę ładnie, dobrze to wygląda. Mimo że nie ma właśnie takich, jak mówiłem, udziwnień, to auto jest ładne. Osobiście daję mu taką dobrą piątkę za design zewnętrzny. Mogliby tam parę rzeczy poprawić, ale jest ok. No i co, kończymy ten odcinek. Dzięki, że wpadliście. Jeżeli podobają Wam się materiały, które tutaj prezentuję, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. A jak chcecie być na bieżąco, to zostawcie również dzwoneczek, wtedy będziecie dostawać powiadomienia o moich nowych filmach, które pojawiają się 3 razy w tygodniu. A jeżeli chcecie być na bieżąco z elektromobilnym contentem, który robię, to wpadajcie na mój profil na Instagramie, który jest podlinkowany w opisie filmu, bo tam materiały pojawiają się codziennie.